Witajcie kochani na Tarot Esme. Przed nami ogólne czytanie tarota dla zodiakalnych koziorożców na marzec 2024 roku. Jeszcze przed czytaniem tylko przypomnę, że w opisie filmu znajdziecie informacje na temat czytań indywidualnych oraz linki do playlist z bieżącymi czytaniami na kanale i jeszcze kilka innych linków. Zapraszam, zajrzyjcie. Przygotowałam dzisiaj dla Was, kochane koziorożce, talię Modern Witch Tarot i talię Życie z Aniołami. Jak zwykle popatrzymy z niej przesłanie anielskie na ten miesiąc. Proszę, by nasze wyższe ja nieustannie nas prowadziły zgodnie z naszym najwyższym dobrem. Koziorożce, marzec 2024 roku. Koziorożce, marzec. Co dla koziołków? Jakie energie, jakie potencjały dla Was na marzec 2024 roku? Koziorożce, marzec 2024 roku. No i zobaczmy, główna energia, 8 kielichów. W przeszłości mamy koło fortuny, w przyszłości rydwan, ależ macie mocne karty. Co będzie Wam pomagać? 10 denarów, przeszkadzać troszkę może dziewiątka buław i rezultat albo rada królowa kielichów. No bardzo <laughs> ciekawe energie. O, jeszcze karta siły z przełożenia. No proszę. Okej. Jeszcze zobaczmy, co tutaj dla Was aniołowie mają. Co tutaj dla koziorożców? Jakie wskazówki, jakie przesłanie na marzec 2024 roku. Anioły chciały ósemkę zabrać. <laughs> No dobra, zobaczmy, co dla koziorożców. Rozwój duchowy.
No ciekawe. Biorąc pod uwagę karty, które mamy na stole, to bardzo ciekawa informacja z tym rozwojem duchowym. Na pewno koziorożce powinny zwrócić uwagę na ten rozwój właśnie. Może to poszukiwanie, bo to jest ósemka kielichów, to jest, tutaj te wszystkie kielichy mamy, ta osoba mogłaby z tego korzystać, ale szuka dalej, szuka więcej, wybiera się po jeszcze coś. Więc może tym brakującym kielichem dającym szczęście, czyli dziewiątym kielichem, dziewiątką kielichów, może być właśnie ten rozwój duchowy. Może tutaj potrzebujecie w tym miesiącu, drogie koziorożce, spojrzeć bardziej w głąb właśnie swojego serca, poczuć to, co tam właśnie jest, to, co jest waszą esencją. No, bardzo, bardzo ciekawie się to czytanie, kochani, zapowiada. Ale nim przejdziemy tutaj, to najpierw przeczytam znaczenie tej karty. Jesteś na drodze duchowego rozwoju. Istoty ze świata duchowego pomagają nam w tej podróży i radują się naszą promieniującą światłem duszą. Przez wyciągnięcie tej karty Bóg i anioły mówią nam, że zawsze się rozwijamy duchowo jedynie przez miłość. Ewoluujemy coraz szybciej, uświadamiając sobie znaczenie miłości i akceptacji siebie oraz innych ludzi w swoim życiu. Zaczniemy widzieć rzeczy naprawdę istotne w ludzkiej drodze ku doskonałości w tu i teraz. Będziemy widzieli każdy przejaw życia i będziemy go szanowali w naturalny sposób. Podziękujmy za wszystko, co było naszym dotychczasowym życiem. Już nie będziemy musieli udawać przed nikim kogoś, kim nie jesteśmy. Odrzućmy wkrótce stare wzorce postępowania i z odwagą rozpocznijmy nowe życie. Z miłością, radością, pewnością i mocą duchową, zdolną kruszyć najtwardsze skały. Ale pięknie. Nie obawiajmy się swojej życiowej siły. Pozwólmy, aby zmiany, których pragnęliśmy, dokonały się teraz w naszym życiu. Rozpocznijmy rozwój duchowy. Afirmacja. Z radością rozwijamy się duchowo, jesteśmy istotami, jesteśmy świadomi swojej mocy miłości i pokoju. Czyli z radością rozwijam się duchowo, jestem świadoma swojej miłości, mocy miłości i pokoju. Piękna energia i mam takie poczucie, że dla wielu z Was właśnie w tym miesiącu, ale myślę, że to już jakiś czas trwa, bo koło fortuny tutaj mamy w przeszłości, więc jakiś taki shift, jakaś taka energia Mogła się zmienić w waszym życiu o 180 stopni już w przeszłości i tu czujecie, drogie koziorożce, właśnie głód, <laughs> można powiedzieć, poszukiwania tej prawdy, tego rozwoju. Oczywiście to tak szumnie brzmi, rozwój duchowy. To jest po prostu nasza ewolucja, ewolucja naszej esencji, czyli bardziej, znaczy bym powiedziała, bardziej przypominanie sobie to, kim jesteśmy tak naprawdę w swojej esencji. I tu pięknie było to właśnie, to jest przepiękne zdanie, odrzucimy stare wzorce postępowania i z odwagą rozpoczniemy nowe życie. Z miłością, radością, pewnością i z mocą duchową, zdolną kruszyć najtwardsze skały. To jest właśnie to. To jest karta siły. To jest umiejętność opanowania, prawda, tych sfer naszego życia, przekonań, nawyków i tak dalej, takich, które nam już nie służą. Chodzi o to, żeby nie rządziły nami. Kolokwialnie mówiąc, żeby ogon nie kręcił psem, <laughs> prawda? Więc to jest tutaj ważna informacja, że będziecie mieć właśnie w marcu taką moc, żeby zrobić duży skok do przodu, duży postęp w poszukiwaniu tego swojego sedna, tego, kim naprawdę jesteście i zyskać właśnie taką moc. Gdzie jest ta moc? <laughs> Gdzie jest ta moc, kochani? Karta siły jest kartą energii czakry serca, <laughs> więc tutaj jest to ewidentnie związane właśnie z siłą serca. To jest siła serca. W rezultacie mamy królową kielichów. Tak od końca trochę zacznę, ale tutaj to jest istotne. Królowa kielichów w rezultacie, rezultat rada, jako rezultat właśnie będzie mówiła, że to wszystko, to po co pójdziecie, znajdziecie. Ten kielich, to jest ten brakujący tutaj, ten dziewiąty brakujący kielich. Znajdziecie ten kielich. Ten kielich właśnie jest, no królowa kielichów jest królową serc. Więc odnajdziecie go w sobie. Może to się wiązać na przykład ze zrozumieniem siebie i innych w obecnym świecie. Może to się wiązać z nową, zupełnie taką, jakby to powiedzieć, z nowym postrzeganiem świata poprzez właśnie serce, intuicję. Królowa kielichów jest królową intuicji, królową serca i też patrzy na życie tutaj poprzez miłość bezwarunkową, też miłość do siebie. To jest właściwy kierunek. Radą, jak poradzić sobie w tym miesiącu, żeby jak najwięcej uzyskać. Przede wszystkim, żeby odnaleźć ten właśnie dziewiąty, spełniający marzenia kielich. No to tu ewidentnie właśnie chodzi o patrzenie z przestrzeni serca, otwieranie się właśnie na siebie, na innych i na te rzeczy, które służą opiece siebie i innych, ale też wskazywaniu na te rzeczy, których nie da się przez rozum tak jakby uporządkować. Te rzeczy, które się czuje. To też jest tutaj bardzo, bardzo ważna informacja. No i tak jak mówiłam, tu już u Was się ruszyło, tutaj już się zakręciło to koło i jest szansa właśnie, że w tym miesiącu albo już ruszyliście, albo właśnie będziecie ruszać po to, by odnaleźć ten brakujący element. No i zdecydowanie tutaj jest pokazane właśnie poprzez kartę rydwanu. To jest wasze zdecydowanie się, to jest konkret, to pragnienie będzie bardzo silne. Jeśli właśnie będziecie działać w sposób taki zdecydowany, jeśli pozwolicie sobie też na takie konkretne wytyczenie celu, znaczy konkretne, mówię to w tym sensie, że nie będziecie się rozglądać za bardzo na boki, na inne rzeczy, tylko będziecie mieć jakiś priorytet, też związany właśnie czy to z waszym przebudzeniem, czy odnalezieniem swojej drogi życiowej, bo też tak może być, że marzec może być dla was właśnie takim momentem, gdzie być może będziecie potrzebowały po prostu odnaleźć ten kierunek, prawda? Więc jeśli tak, to macie tutaj duże szanse na wsparcie albo od waszych rodzin biologicznych, albo, bo karta dziesiątki denarów to jest właśnie rodzina, ród, prawda? Ale też to może być wsparcie waszych, jakby to powiedzieć, rodzin z wyboru, albo waszych struktur, w których jesteście, może przyjaciół i tak dalej. Też tak tutaj ta karta może wskazywać. Dodatkowo warto też w ogóle przyjrzeć się na tej swojej drodze w poszukiwaniu tego dziewiątego kielicha. Warto się przyjrzeć, jakie programy powtarzają się w twoim rodzie, w twojej rodzinie. Nad jakimi rzeczami tutaj trzeba zapanować. Więc zwróćcie na to uwagę, czy to są jakieś nawyki, czy to są jakieś może uzależnienia, może coś tam. Nad tym warto popracować i z mocą też energii rodu idealnie sobie z tym będziecie potrafiły poradzić. Myślę też, że w ogóle dziesiątka denarów jest energią obfitości. To jest energia obfitości, która w tym miesiącu będzie waszym udziałem. I w momencie, gdy też będziecie właśnie patrzeć, skupiać się na tej wspólnocie, w której jesteście, jeśli też będziecie hojni dla siebie i dla innych, bo dziesiątka denarów też jest właśnie energią takiej właśnie hojności. Jeśli też będziecie patrzeć i mieć świadomość, że możecie wyjść poza jakiś dotychczasowy system, bo 10 denarów jest no, tą najwyższą formą, prawda? Już nie ma jedenastki, ale może być nowy cykl, może być nowe otwarcie, może być szersze zrozumienie tego wszystkiego. Więc nie mówcie sobie, że coś jest tyle. Może być więcej. Może być, tutaj trzeba się otwierać na nieograniczone, wręcz bym powiedziała, możliwości i to, co będziecie do siebie przyciągać. Druga rzecz, to co może Wam, kochane koziołki, tutaj w tym miesiącu przeszkadzać, to jest dziewiątka denarów. No, to, co może gdzieś tam w jakiś sposób no, szkodzić. Dziewiątka denarów po pierwsze za bardzo siedzi w przeszłości, za bardzo próbuje zrealizować coś, co sobie tam 100 lat temu zamierzyła. Tu może być na przykład też, że może być taka nieumiejętność zostawienia tej przeszłości za sobą po to, żeby spróbować inaczej. Bo w dziewiątce buław jest takie ciśnięcie w jakąś stronę ogólnie, prawda? Ale dziewiątka buław w negatywie z jednej strony mówi o tym, że człowiek się może za bardzo poddawać, ale jednocześnie bardzo często ta karta też wskazuje na to, że możemy wpaść w taką pułapkę wcześniejszych ustaleń. Czegoś, co wcześniej sobie powiedzieliśmy, że to musi być jakoś, że to musimy robić tak, że tu wypada tak, albo że coś zostało ustanowione wcześniej i to musi być tak. Uważajcie na to, żeby tak nie robić, bo tutaj nie chodzi o to, żebyście się poddawały, ale chodzi o to, żebyście na daną sytuację w waszym życiu, daną sprawę, czy to będziecie szły w poszukiwaniu tego dziewiątego kielicha po to, żeby mieć lepszą pracę, czy będzie to kwestia otworzenia się na miłość, czy właśnie wszystko to musi być właśnie poprzez ten rozwój. To wszystko się przez to będzie działo. Ale ważną rzeczą jest, żeby zrozumieć, że to wszystko musi dziać się już teraz przez serce. Że tutaj nie chodzi o kalkulowanie i że nie musi być robione po staremu. To, co po staremu, już nie liczy się. Tutaj już zostało to zamieszane. To już jest, kochani, inna energia. Już teraz w ogóle jesteśmy tak jakby trochę no, w innej energii. Energie są teraz dużo wyższe i dzięki temu coraz więcej osób ma szansę w swoim życiu zadziałać inaczej, po nowemu. I wyzwolić się od dotychczasowych ograniczeń. Ograniczeń, które zostały nam wpojone, zaprogramowane, że tak jest. A jest rozwój. Nie musimy się ograniczać. Możemy w każdej chwili iść szukać tego, co nas uszczęśliwia, prawda? Tego, co nas rozwija, dzięki czemu jesteśmy szczęśliwi, ale też po prostu jest ta ekspansja, jest ta ewolucja. Więc na to też zwróćcie uwagę. Myślę też, że może być to dosyć szybki miesiąc, że wszystko może dziać się dosyć szybko. Karta rydwanu, karta postępu, więc i też szybkości, więc dużo rzeczy może dziać się szybko. Bardzo, bardzo, kochani, ciekawy tutaj ten miesiąc dla Was. Zwłaszcza myślę, że no bo słuchajcie, no energia Ziemi, wasza energia jest tutaj tylko, żebyście trzymały te energie właśnie związane też ze swoimi takimi doświadczeniami, które do tej pory były, z energią rodu i tak dalej, ale zobaczyły już je po nowemu. Pewne rzeczy można podkreślić, można z nich skorzystać, prawda? Ale już spojrzeć na to z innej perspektywy, właśnie z perspektywy, z przestrzeni serca. Jeszcze zobaczymy, co przy tej królowej kielichów mamy. Król buław. No to tutaj się przejawia to w aktywność i też dla niektórych z Was może to być kwestia właśnie, no ja często tak mówię, że jak róża rozkwita, to pszczoły same przylatują, więc to jest też pewna gotowość, ale ona musi pójść właśnie z przestrzeni serca i wtedy właśnie albo być może pojawi się jakiś interesujący partner, albo też król buław może się tutaj pokazać i pokazuje jako energia tego, że wasze sprawy przyspieszą, że będziecie wiedzieć już dokładnie, co robić i pojawi się dużo większa aktywność niż do tej pory na zasadzie właśnie działania, tworzenia, prawda? Więc tu tworzyć jak najbardziej będziecie, ale to będzie skutkiem dopiero. Ta energia się dopiero tak jakby urodzi, takiej gotowości do działania i brania spraw w swoje ręce. Bardzo intensywny miesiąc. Bierzcie pod uwagę ten rozwój, to co mówiłam wcześniej, bo to jest tutaj w tym czytaniu jest to bardzo, bardzo ważne. Pozdrawiam Was serdecznie, kochane koziorożce. Życzę, by marzec był dla Was wspaniałym miesiącem i byście odnalazły ten dziewiąty kielich. Wszystkiego dobrego. Pa!